Pokażę wam teraz, jak mieszkam w swoim hotelu tutaj w Siem Reap. Płacę ogólnie za to wszystko 3 dolary. Także nocleg, jeżeli chodzi o Siem Reap, jest jedną z tańszych rzeczy, którą można tutaj mieć. I powiem wam, że za 25 zł macie tutaj hostel na Bookingu z basenem na dachu, 9,5 ocena jest na Bookingu, także naprawdę grubo. Tylko że to są głównie imprezowe hotele. A ja jednak wolę bardziej ciszę, chociaż ja i tak jestem w takim hotelu, gdzie też jest duża zawierucha, ale zobaczcie. U nas właśnie tutaj w hotelu jest basenik. Mamy taki elegancki właśnie basenik. Muzyczka sobie leci. Także człowiek by sobie potańczył najlepiej. Ludzie też są jak najbardziej pozytywni. Leżaczki są, pufy, także można się położyć. Jest też alkohol w bardzo dobrej cenie. Także można sobie usiąść przy barze i popić z ludźmi. Jest też bilard, tak jak widzicie. Ludzie sobie grają. Ja tutaj właśnie jeszcze spędzę 2 godziny, pochilluję i uciekam na autobus, także widzimy się jutro na rajskiej wyspie.
Hey, I do it for love. Uh-huh.
Ja już jestem w busie. Dzisiaj będziemy jechali w nocy, całą noc. W sumie ruszam o 23. Mamy być koło 10, 11 rano na miejscu, a w międzyczasie sobie pośpię tutaj. Zobaczcie, jaką mam pryczę ładną. Kocyki, poduszeczki. Wziąłem bluzę w sumie do autokaru niepotrzebnie, ale lepiej nosić, jak się prosić, nie? Dobra, idę spać, dobranoc. Hej. W ogóle co się okazało, przychodzi jakiś ziomek i mówi, że to jest jego miejsce. Ja mówię nie, że to jest moje. Za chwilę przychodzi obsługa i wyobraźcie sobie, że na metrze długości, może na 1,5 metra musimy się cisnąć we dwójkę, <laughs> także jestem rozmontowany tą sytuacją, nie? Także no prześpimy się dzisiaj razem zdecydowanie. Pompa maksymalna. No ogólnie mamy szerokość łóżka może z 1,20 m i wcisnęli nas na to łóżko razem i po prostu nie wierzę, nie? Po prostu, <laughs> kurwa, masakra. Ogólnie jak patrzę na miny ludzi, to mnóstwo ludzi jest wkurzonych i chyba nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, co się tutaj wydarzy, bo Kogo się nie pytam, czy ziomka, który koło mnie leży, czy jakichś innych ludzi.
חשבתי שזה בא עם השנייה.
Wszyscy robią wielkie oczy i są zdziwieni.
שמתי עוד?
Wiecie, co innego jakbym był ze swoją laską i się do niej przytulił, a co innego jak leży koło mnie jakiś obcy ziomek, od którego może jeszcze no nie najlepiej pachnie po całym dniu.
כי במדויק פה, אבל לא בטירוף.
Ja przynajmniej się wykąpałem i spsikałem perfumami, także dobrze chociaż dla niego.
אני גם עכשיו נפתח עכשיו את
Powiem wam, że takiego cyrku, jaki się tutaj odwala, to ja jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Jesteśmy po 5-godzinnej podróży, przed nami jeszcze kolejne 5. Nagle wywalają nas w jakimś mieście z autobusu. Mówią, że będzie jakaś przesiadka, w ogóle rzucają wszystkie walizki, plecaki tutaj w błoto, tego w kałużę, bo przed chwilą właśnie padał deszcz. Nikt nie wie, o co chodzi. Ja jestem mega niewyspany, bo spałem z tym ziomkiem przyklejeni do siebie, spaliśmy na tym jednym łóżku. No powiem wam, że czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Nie wiem, co się tutaj dzieje i co mnie jeszcze spotka, ale no mi to się już śmiać chce z tego, bo <laughs> to jest masakra, nie? Ale no, przygodo trwaj. Lecimy dalej. Aktywna podróż. Dotarłem do tego nieszczęsnego miejsca, ale to, co się dzisiaj dzieje, to jest farsa. Najpierw ta przesiadka nieszczęśliwa, później w ogóle no miałem być na Koh Rong koło 11, 12 max, jest godzina 14, ja nawet jeszcze łódką nie wypłynąłem. I w ogóle dojeżdżamy teraz niby do tego miasta i nagle się gościu pyta, kto płynie na tą wyspę, Koh Rong. No to tam się ludzie zgłaszają, ja tak samo się zgłaszam, pokazuję, że mam bilety. A on mi mówi, że jak ja mam bilety, to nie wiem, to że mam jeszcze tutaj zostać, ale nie wiem w sumie dlaczego zostać. Ja mówię, no dobra, no to może mnie później podwiozą. Cała reszta tutaj ludzi, którzy z Europy byli, wpakowali się w tuk-tuka i pojechali. A mi znowu autobus przejechał 2 kilometry, nagle się zatrzymuje, też ludzie tam jacyś wysiadają, też jacyś mnie goście zaczepiają, żebym do tuk-tuka wsiadał. A to się okazuje, że to już nie ta firma, która przewoziła, tylko że to jacyś obcy. I musiałem jeszcze, chcieli ode mnie wyżyłować mnóstwo kasy, no ale byłem na jakiejś autostradzie, na jakimś zadupiu. Wytargowałem 7 dolarów za skuter i ogólnie to jak to wszystko było zorganizowane i tak dalej, to ja nie chcę narzekać, ale wystawię wam taką opinię na internecie, że już nie będziecie mieli takiej dobrej średniej na bookingu, bo to, w jaki to sposób było zrobione, to jest dramat. Żebym chociaż wiedział, że to tak będzie wyglądało, czy żebym wiedział, że nie wiem, że czasem będzie coś dokupić i tak dalej, spoko, ale tutaj tak naprawdę wszystko było robione na łapu capu i No i tak to wygląda, ale całe szczęście, że tutaj jestem. Mam nadzieję, że łódka mnie zabierze i że nie spędzę tutaj więcej czasu do jutra na przykład, nie? Dzisiaj ta moja przeprawa na Koh Rong to jest niekończąca się historia. Dlaczego? Dopłynąłem już na wyspę i byłem święcie przekonany, że miejsce, w którym bukuję nocleg, to jest to miejsce, w które dopływają wszystkie promy. Później odpalam bookinga, patrzę, a oni mi właśnie dali informację, żeby się upewnić, że na pewno ten prom tam dopływa, no ale jak już miałem wcześniej wykupiony cruise, no to po prostu wydawało mi się to oczywiste, także teraz mam 2 godziny przerwy. Teraz mam 2 godziny przerwy tutaj na plaży, właśnie dopłynąłem na Koh Rang Salmon, czy Sloman, matko, jak to się nazywa, później muszę sprawdzić. Jest to spokojniejsza część wyspy. Tutaj dopiero tak naprawdę od paru lat to się wszystko rozwija, ponieważ Wi-Fi tutaj praktycznie nie ma. Z prądem jest problem, z bieżącą wodą jest problem, komunikacji miejskiej nie ma, a tak jak słyszeliście właśnie, muszę sobie kupić bilecik na łódkę, żeby dopłynąć na drugi koniec wyspy, bo się niby nie da przejść. Czytałem, że się da, ale szczerze mówiąc, z tym moim całym dobytkiem, który mam, jak teraz mam tam w góry iść i gdzieś się błąkać po dżungli, nie widzi mi się to. Także wykorzystam chyba produktywnie ten czas, bo naprawdę tutaj widoki są przepiękne. Wpłynąłem tylko do pierwszej zatoki. Tak w ogóle przypomniało mi się, że jeszcze tutaj jest małżeństwo takie polskie, które kiedyś przyjechało i tutaj bodajże 3 czy 4 lata temu założyli swój hotel. I właśnie on się chyba gdzieś znajduje na tej plaży. To jest piękna, piękna plaża z basenem. Tylko tam bodajże jedna doba hotelowa kosztuje $150, także trochę dużo. Ja nie chcę bezsensownie wydawać na noclegi, ale się tak zastanawiałem, może jak oni będą na wyspie, jak tutaj jeszcze raz przyjadę, w sensie jak może się tutaj wrócę na tą plażę, to może nagramy z nimi jakiś wywiad, co ich skłoniło do tego, żeby tutaj założyć swój biznes. Tutaj z tego co widzę często są odpływy, a właśnie w miejscach, gdzie te odpływy są, poustawiana siatka do gry w siatkę, namioty tutaj fajnie porozkładane w ramach noclegu przy plaży. Oj, ale tutaj sobie będę wypoczywał. Powiem wam, że tak jak przed wyjazdem bałem się samotności, nie chciałem za bardzo być sam, tak powiem wam, że ten wyjazd jakoś mi się tak fajnie składa, że jest mi idealnie samemu. Jakoś nie wiem, mam tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy do porozkminiania, że jest super. O, tutaj mam jakiś napis. Amy Richard, Kambodża 2000.
Padł rekord 500 km 20 godzin. W końcu jestem na wyspie. Jest tutaj super klimat. Właśnie sobie zamówiłem pad thaia, pierwszego w ogóle w Azji. Także jak teraz się zaczną pad thaie, to się nie skończą, dopóki ja będę mógł jeść. Idę sobie odpocząć, naładuję sprzęt. Jutro z samego rana chyba wstaję biegać, pobiegam sobie, ponagrywam jakieś fajne rzeczy i będę chillował. A wam życzę miłego dzionka.